Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w 10. odcinku Minecraft Case Opening. I dzisiaj tak tradycyjnie z okazji, że będzie 10, że jest 10 odcinków, otworzę 10 magicznych case'ów. Oczywiście do wykonania będą magiczne case'y, ale zacznę od zwycięzców z tamtego odcinka. Konkurs. Zgłosiło się 10 osób. Tutaj mam wszystkie niki. I od razu sobie dam tu skrzynkę i od razu zalosuję konkurs. I losuję. I kto dostanie 5 skrzynek? 5 skrzynek wygrywa Stepan Cox. Jeszcze jedna. A drugie 5 skrzynek otrzymuje Mine Christian. Mine Christian 0. Tak więc zgłoście się do mnie na serwerze, na YouTubie wam napiszę. I chyba tyle chciałem powiedzieć, a teraz od razu przechodzę do mrocznych case'ów, do których ostatnio został dodany rzeźnik. Jest to miecz. O, od koksów tradycyjnie zaczniemy. Jest to miecz, który chyba ma 7/3/2, o ile się nie mylę. No, znowu koksy. Pewnie tradycyjnie jak zawsze poleci nam na początek trochę koksów, a zaraz coś poleci bardziej wartościowego. Kurde, no tak, na pewno. Coś czuję, że chyba dzisiaj się nam nie uda losować tego rzeźnika. Przecież może rzeźnik 7. Co to jest? To jest fala uderzeniowa. O, bardzo fajny miecz. On jest w zastępstwie za wybuchacz. Były jakieś problemy. O, kurczę, obok był rzeźnik. Ale dostałem przeklęty, to nie jest źle. Na razie dostaliśmy 4 razy koxy, 5 już razy, nie. Teraz 4 razy koxy i dopiero 2 jakieś zwykłe itemki. Zobaczymy, co teraz poleci. Oczywiście wszystko rozdam. Koxy. Super. Dobra, kolejna skrzyneczka leci. I co to będzie? Rzeźnik, tak, rzeźnik jest. Mam rzeźnika i on ma takie statystyki. Ostrość 7, zaklęty ogień 3, niezniszczalność 3.
Dobra, jeszcze przedostatnia skrzyneczka już się losuje. Ciekawi mnie, co tutaj dostanę. Może być ten hełm, nie koks. No tak, super. Koksy między hełmami i oczywiście koksy. A teraz co tu dostanę? No tak trochę słabo. Mam tylko tak, falę uderzeniową, 2,5 staka koksów i jedne budki przeklęte. No to tak średnio bym powiedział. No ale dobra. I w następnym odcinku też będzie losowanie. Znaczy będzie losowanie na zwycięzców. Teraz wygrał Mine Christian 0 i Stepan Cox. Tak więc zgłoście się po skrzynki, nie pamiętam już jakie tam były. I chyba tyle chciałem powiedzieć. Tak więc trzymajcie się, cześć. Oczywiście zapraszam do wzięcia udziału w konkursie. No i nic więcej do powiedzenia mam. Trzymajcie się, cześć.